안녕하세요, Kim Jestem. Dzisiaj wam pokażę, jak się robi boczek po koreańsku, samgyeopsal bulgogi. Bulgogi to rodzaj potrawy z różnych mięs na bazie sosu bulgogi. To nie buldogi, ani bulnogi, to jest bulgogi. Przedstawię wam najprostszy sposób, bo nie ma co latać wszędzie po koreańskie produkty i zapłacić nie wiadomo ile, po prostu szkoda czasu i hajsu. Pokrojony boczek smażymy na patelni, potem kroimy nożyczkami w kawałki. Mieszamy sos sojowy, kolę, cukier, wyciskany czosnek oraz pieprz. Jak ktoś nie ma coli, to proszę dodać wodę. Sos bulgogi wlewamy do patelni. Pokrojoną cebulę oraz por też wrzucamy do patelni. Ja osobiście lubię trochę ostrzejszy smak, więc dodam jeszcze paprykę chili. Wszystko ładnie mieszamy i smażymy, aż zostanie mało wody na patelni. Można zjeść mięsko osobno, ale ja osobiście wolę z ryżem, więc można trochę dodać jeszcze sezamu. To jest super, spróbujcie w domu. 맛있게 드세요. 안녕.